Cześć kochane, dzień dobry, witam Was serdecznie w nowym przeglądzie ze sklepu Action. Zaczynam od totalnej nowości i zdecydowanie te kapcie będą hitem. Same spójrzcie, jak super się prezentują, są wykonane z najmodniejszego materiału i kosztują niecałe dwadzieścia trzy złote. Możecie jeszcze znaleźć dokładnie ten sam model, tylko wykonany z futrzanego materiału. Dajcie znać, które bardziej Wam się podobają. Mi chyba ten barankowy materiał bardziej przypadł do gustu. Są naprawdę fajne i sama zastanawiam się nad ich zakupem, ale oczywiście, tak jak zawsze, czekam również na Waszą opinię. Przy okazji przypominam Wam również o subskrypcji mojego kanału, żebyście nie pomijały żadnych nowości oraz promocji. A a propos promocji, chcę Wam również powiedzieć, że obecnie em, niektóre produkty z marki Fabulosa możecie znaleźć w fajnych cenach. Znajdują się one na promocji tygodnia. W tej promocji tygodnia możecie znaleźć między innymi moje ulubione ręczniki z serii Home Royal. Ja totalnie je uwielbiam. Wiem, że również kupiłyście je z mojego polecenia i też jesteście zadowolone. Mają świetną jakość, nie niszczą się, super absorbują wodę i co najważniejsze, mają naprawdę dobre ceny. A tutaj kolejne jesienne nowości. Są to całkiem spore figurki za trzydzieści dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Fajnie się prezentują, jest na pewno coś takiego innego. Tutaj są również skrzaty, które pokazywałam Wam ostatnio, a dodatkowo możecie znaleźć również takie drewniane grzybki w dwóch wersjach kolorystycznych i tutaj są jeszcze takie domki z jesienną scenką. One akurat kosztują niecałe dziewięć złotych.
Nowości zagościły również na dziale ze świecami oraz dyfuzorami. Znalazłam taki kominek, który w komplecie ma również woski zapachowe, kosztuje niecałe osiemnaście złotych i generalnie jest to taki zestaw upominkowy, prezentowy. Jak widzicie, są dwa kolory tych kominków, jest kolor pudrowego różu oraz kolor brązowy. Bardzo fajnie się to prezentuje i super, że właśnie możemy kupić też taki prezent w Action. W oko wpadły mi również te dyfuzory zapachowe z kokardą za niecałe dwadzieścia siedem złotych. Szczególnie podoba mi się ta jasna wersja, więc jeżeli miałyście już te dyfuzory, to dajcie znać w komentarzu, jak one Wam się sprawdzają, czy są intensywne, czy fajnie pachną. Sama zastanawiam się nad zakupem, a wiem, że zawsze mi dobrze doradzicie. Dostępna jest również świeca Snowflake, czyli nawiązująca do kolekcji bożonarodzeniowej. Wydaje mi się, że po prostu ona już była w zeszłym roku i teraz została wystawiona na półki. W każdym razie kosztuje siedemnaście złotych. A w kwestii nowości znalazłam również takie bardzo fajne świece, miały wyjątkowe, eleganckie zapachy i kosztują niecałe trzydzieści pięć złotych. Dajcie znać, jak podobają Wam się te szkła, ponieważ w mojej opinii są bardzo eleganckie. A tutaj w świetnej cenie znalazłam również takie malutkie świeczuszki, kosztują cztery osiemdziesiąt i występują w czterech wersjach zapachowych. W nowościach znalazłam również taką bardzo fajną ramkę za dwadzieścia pięć złotych. Ona idealnie sprawdzi się jako dekoracja na ściany. Myślę, że na pewno Wam się spodoba, ale również uważam, że to jest super pomysł jako dodatek do prezentu, ponieważ możecie tutaj zawiesić Wasze ulubione zdjęcia, na przykład ze solenizantką i to będzie bardzo fajny pomysł na prezent od serca.
Tutaj w nowościach jeszcze jest taka fajna metalowa kratka na zdjęcia. Jeżeli oglądacie moje filmiki od lat, to zapewne pamiętacie, że miałam coś takiego tylko w kolorze złotym i również to bardzo fajnie wyglądało na ścianie. Tutaj akurat w Action za tą kratkę zapłacicie dziewiętnaście złotych, ale również znalazłam taką świetną ramkę idealną na kolaż i ona jest, jak widzicie, w drewnianej ramie. Na końcu chciałabym Wam jeszcze pokazać bardzo ładne świeczniki, które myślę, że idealnie nadadzą się do jesiennych dekoracji w Waszym salonie. Kosztują niecałe osiem złotych i zdecydowanie dadzą taki jesienny klimat. A tymczasem, kochane, kończę dzisiejszy przegląd. Tak jak zawsze, mam nadzieję, że znalazłyście coś dla siebie, że coś Wam się tutaj spodobało. Dziękuję Wam z całego serca za oglądanie i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Pa!